Stało się to, na co długo czekaliśmy. Zapraszam na test dwunastej generacji Core Intela. Alder Lake. Nowa i pod wieloma względami innowacyjna rodzina procesorów Intela. W końcu pierwsza desktopowa oferująca hybrydową architekturę z dwoma rodzajami rdzeni – Performance i Efficiency. Względem Rocket Lake mamy doczekać się dwudziestoprocentowej poprawy I P C. Alder Lake to również nowy socket L G A tysiąc siedemset, premierowy chipset płyt głównych, w tym debiut pamięci D D R pięć oraz magistrali P C I Express pięć kropka zero. Wiele o szczegółach dwunastej generacji mówiłem w poprzednich materiałach, dlatego dziś skupimy się na konkretach i liczbach. Specyfikacja oczywiście nie zdradza nam szczegółów mikroarchitektur Cypress Cove i Golden Cove, ale na wielu innych poziomach pozwala porównać procesory Intela z jednostkami A M D. I dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K składa się z ośmiu rdzeni Performance, które dysponują technologią H T i taką samą liczbą rdzeni fizycznych Efficiency. Łącznie w dyspozycji mamy dwadzieścia cztery wątki, podobnie jak u Ryzena pięć tysięcy dziewięćset X. Intel zapewnia swoim procesorom wyższe zegary w turbo, dla rdzeni P to pięć tysięcy dwieście megaherców, dla rdzeni E trzy tysiące dziewięćset, a cena Alder Lake w dniu premiery jest wyższa o trzysta złotych względem i dziewięć z rodziny Rocket Lake. Zanim przejdziemy do testów, mam dla Was kilka ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, dlaczego testuję procesory w rozdzielczości Full H D? Po to, by ograniczyć wpływ karty graficznej na wydajność procesorów. W wyższych rozdzielczościach, e, mogłoby dojść do sytuacji, w której wykresy byłyby płaskie, jak już nie powiem co, ale faktycznie nie uświadczylibyśmy większych różnic między procesorem A a procesorem B, szczególnie kiedy mówimy o tak wydajnych jednostkach jak Ryzen serii dziewięć i Intel Core serii dziewięć. Dlaczego Windows jedenaście? Ze względu na Thread Director, a poza tym dlatego, że A M D już nie ma kłopotów z działaniem pod tym systemem operacyjnym. Windows jedenaście prawdopodobnie z każdym kolejnym miesiącem będzie zdobywał popularność i myślę, że stanie się w takiej perspektywie najbliższego czasu, e, mocną alternatywą czy kolejnym wyborem po Windowsie dziesięć. I chyba ostatnia kwestia to ustawienie pamięci operacyjnej. E, ja w swoim teście mm, uśmiecham się bardzo szeroko do entuzjastów, ponieważ wszystkie platformy starałem się dopasować tak, by entuzjaści byli zadowoleni. E, a więc, e, z platformy A M D wycisnąłem praktycznie wszystko, jeśli chodzi o pamięć operacyjną. Ustawienie trzy siedem trzy trzy z Infinity Fabric jeden do jednego, E, oczywiście zacieśnione timingi drugorzędne. Podobnie to się ma w przypadku Intela jedenastej generacji. Tutaj ustawienie trzy tysiące sześćset C L czternaście, również ze zmianą drugorzędnych timingów. I wreszcie platforma Intela dwunastej generacji nie cztery tysiące osiemset megaherców, a sześć tysięcy megaherców C L trzydzieści osiem. To jedno z najwyższych ustawień, które są dostępne od ręki. E, wyższe jest chyba tylko sześć tysięcy czterysta, które rzeczywiście działa i stabilne z C L trzydzieści osiem czy C L czterdzieści. Tak więc postawiłem na bardzo mocno, e, wymaksowane platformy i mam nadzieję, że to spodobało się Wam i to także będzie widać po testach wydajności. A teraz czas na testy. Zgodnie z obietnicą lista testowanych programów użytkowych z miesiąca na miesiąc jest wydłużana. Obecnie liczy jedenaście aplikacji, które prezentują wydajność procesorów w różnych zastosowaniach. Zatem jak w tej pierwszej rywalizacji wypada Intel Core i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K? Bardzo dobrze. Co prawda oba Ryzeny pracowały na domyślnym ustawieniu, to znaczy przy stuczterdziestowatowym limicie mocy, ale jednak to i dziewięć z liczbą dwudziestu czterech wątków jest bliżej do dużo bardziej rozbudowanego Ryzena dziewięć pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X niż modelu pięć tysięcy dziewięćset X. W Blenderze nowy Intel stracił do flagowca A M D zaledwie dziesięć sekund. W Cinebenchu popisuje się nawet lepszym rezultatem. To samo ma miejsce w sprawdzianie dla DaVinci Resolve. Dosłownie o włos uległ szesnastordzeniowemu potworowi czerwonych w enkodowaniu X dwieście sześćdziesiąt pięć. Większe kłopoty Intelowi przynosi test w trzy D Particle Movement i DigiCortex, ale poza tym jest naprawdę dobrze, a względem poprzedniej generacji poprawa osiągów jest gigantyczna. Przechodzimy do rzeczy dla większości ciekawszych, czyli do gier. Rywalizacja i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K z Ryzenami dziewięć pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X i pięć tysięcy dziewięćset X jest niezwykle zażarta, ale zdradzę Wam już teraz, że to niebiescy wygrywają tę batalię. Na przykład w Forzie Horizon zyskujemy niecałe piętnaście klatek, co oznacza pięcioprocentowy wzrost F P S-u względem Ryzenów. Podobny zysk odnotowujemy w Horizon Zero Dawn, Watch Dogs Legion czy Assassin's Creed Valhalla. We wszystkich tych tytułach i dziewięć jest szybsza od Ryzena, ale prawdę mówiąc nie są to różnice, które mogą szokować.
Dopiero spoglądając na wyniki z Kingdom Come, Total War czy Anno tysiąc osiemset przekonujemy się, gdzie tkwi moc dziesięcionanometrowego Intela. Przyspieszenie sięga niekiedy ponad piętnaście procent i to jest dopiero wynik, który może realnie wpłynąć na decyzję o zakupie modelu i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K. Ryzeny Ryzenami, ale na pewno chcielibyście wiedzieć, jak się sprawy mają wewnątrz obozu niebieskich. Dwie generacje i dziewięć naprzeciw siebie. Jeśli miałbym wyciągnąć średnią ze wszystkich jedenastu testowanych gier, to oba procesory dzieli niespełna czternaście procent. Oczywiście nic tam to nie mówi o wyjątkach, które dotyczą Anno czy C S G O. Więcej widać na wykresach. Za nami testy w aplikacjach i grach, czas najwyższy na overclocking. Myślicie, że nowa generacja pozwoli na dużo wyższe zegary? Niekoniecznie. Miałem bardzo fajną sztukę ze wskaźnikiem osiemdziesiąt sześć S P, a mimo to byłem w stanie wycisnąć pięć tysięcy dwieście megaherców przy napięciu jednego i trzydziestu pięciu setnych wolta. Co prawda ten wynik mógłby być troszeczkę lepszy z racji tego, że na płycie Asusa był spory V-drop do jeden dwadzieścia siedem wolta z jeden trzydzieści pięć mimo włączenia L L C na poziomie sześć czy siedem. No ale fakt faktem jest taki, że procesor na takim ustawieniu bardzo mocno się nagrzewał do stu stopni Celsjusza na kilku rdzeniach po zaledwie kilkunastu sekundach, więc też nie miałem tutaj specjalnej możliwości regulacji tego napięcia w górę, no bo jednak temperatury skutecznie by mnie ograniczyły, ale zegar pięć tysięcy dwieście megaherców na rdzeniach P był do zrobienia na tym napięciu i cztery tysiące sto megaherców na rdzeniach E. To spowodowało, że ta wydajność w aplikacjach i grach faktycznie skoczyła o kilka procent. W Kingdom Come był to naprawdę bardzo fajny wynik, lepszy od Ryzenów. No, w przypadku Ryzenów, jeśli chodzi o serię dziewięć, podkręcanie na sztywnym zegarze kończy się gorszymi wynikami. Ja przyznam szczerze, że nie próbowałem już rozwiązań w postaci C R T czy ustawiania P B O. Po prostu mam taką procedurę, że ustawiam sztywny zegar. Tu bardziej chodzi o ten skok procentowy Intela i faktycznie był on odczuwalny w tych obu grach. W Cyberpunku mniej, w Kingdom mocniej, ale ta wydajność o kilka procent może skoczyć. Myślę, że w przypadku i piątki będzie to robiło większą rolę. Chodzi oczywiście o O C, niż akurat w modelu i dziewięć. To tyle, jeśli chodzi o temat O C i temperatur, bo także o nich mówiłem. Moi drodzy, to klasyfikacja, którą Intel delikatnie mówiąc nie może się pochwalić. Zgodnie z zapowiedziami pobór mocy nowej i dziewięć jest szokująco wysoki. trzysta trzydzieści jeden watów przed O C i ponad czterysta czterdzieści z całą platformą po przetaktowaniu. Współczynnik performance per watt uległ co prawda poprawie względem jedenastej generacji Core, ale w rywalizacji z A M D Intel nie ma czego szukać, bowiem nawet po zdjęciu limitów mocy dla modelu pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X watomierz nie wskazał więcej niż czterysta watów.
Uff, przyznam, że czeka mnie nie lada wyzwanie zebrania wszystkiego do całości i podsumowania w dosłownie kilku minutach osiągów, a także innych składowych Intel Core i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K, czyli tego premierowego procesora Intela dwunastej generacji Core. Moi drodzy, zacznijmy tradycyjnie od aplikacji. Ja przyznam, że nie spodziewałem się, że w dwunastej generacji Intel będzie w stanie tak mocno nawiązać w aplikacjach do wydajności Ryzenów. Co prawda Ryzeny pracowały ze stuczterdziestowatowym limitem, co za chwilę będzie bardziej rozszerzone przeze mnie, ale faktycznie Intel pokazał się ze świetnej strony nie tylko w rywalizacji z modelem pięć tysięcy dziewięćset X, ale przede wszystkim pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. W Blenderze ten wynik różnił się o kilkanaście sekund, a jednak Ryzen dysponował, czy dysponuje trzydziestoma dwoma wątkami w porównaniu z dwudziestoczterowątkowym procesorem Intela. Więc faktycznie Intel w tych zadaniach wielowątkowych pokazał pazur, a w szczególności to widać w porównaniu z poprzednią generacją, gdzie w zadaniach enkodowania czy renderingu fotorealistycznej grafiki trzy D nowy model jest szybszy od starego nawet o sześćdziesiąt pięć procent. No, znawcy tematu oczywiście nie są tym specjalnie zaskoczeni, biorąc pod uwagę, że mamy nowe rdzenie P, dołożono także rdzenie E i no, to jest ten obraz wydajności wielowątkowej Intel Core i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K, ale faktycznie widać, że ta poprawa względem dziesiątej generacji w aplikacjach jest niczego sobie. W grach natomiast bywa różnie. Ta ocena nie jest tak jednowątkowa jak Pentiumy w swoim czasie. Zobaczcie proszę na szczególne gry, takie jak Total War, Anno czy Kingdom. Faktycznie jesteśmy w stanie w tych grach zyskać kilkanaście procent do osiągów względem Ryzena dziewięć pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X czy pięć tysięcy dziewięćset X. Nad Intelem poprzedniej generacji ta przewaga wynosi już dwadzieścia procent. W związku z tym faktycznie te przyspieszenie jest niczego sobie, nawet jak na rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p, nawet jak na ustawienia bardzo wysokie, czy powiedzmy na sparowanie tego procka z R T X trzy tysiące osiemdziesiąt Ti. Ale mamy także całą gromadkę gier triple A, takich jak Cyberpunk, Red Dead Redemption dwa, miejsca procesorowe, bardzo mocna karta, brak bottlenecku po stronie karty, a mimo to ta rywalizacja pomiędzy Ryzenami a Intelem nowej generacji jest bardzo wyrównana. To, co rzuciło mi się najbardziej w oczy, to to, że gry, które wykorzystują, powiedzmy, tak ogólnie mówiąc, wielowątkowość, więcej niż dwa, trzy, cztery czy pięć rdzeni, tam Ryzeny są zdecydowanie bliżej Intela. Być może jest to kwestia współpracy rdzeni Efficiency z rdzeniami Performance w Intelu i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K, czy powiedzmy tej ograniczonej wydajności właśnie rdzeni E. No ale Ryzeny są bardzo blisko i to jest jakby podsumowanie tej odsłony growej, którą mieliście na ekranach kilka minut wcześniej, którą teraz omawiam. I myślę, że jeszcze będziemy to badać na innych tytułach. To też pokazuje, że w zależności od przyjętej procedury testowej, w zależności od wybranych gier, Wydźwięk podsumowania i wydźwięk w podsumowaniu sumarycznym, czy w wynikach sumarycznych może być naprawdę bardzo różny. Jeżeli akurat trafisz na takie gry, które wykorzystują bardzo silnie trzy, cztery wątki, sześć wątków, tak, połowę tego procesora, może się okazać, że Intel faktycznie będzie w jednej, drugiej, trzeciej, czwartej grze mieć przewagę w wysokości dwudziestu procent nad Ryzenami. A następnie weźmiemy test, w którym występuje więcej gier takich jak Cyberpunk, Death Stranding, w którym na przykład Ryzeny są mocniejsze o dziwo na Windowsie jedenaście i okaże się, że Ryzen jest bardzo blisko, bądź nawet pokonuje Intel Core dwunastej generacji. Więc sami zobaczcie, że to zależy naprawdę od doboru gier, od tego, jak gry funkcjonują. Natomiast pod względem osiągów tak czy siak Intel jest na przedzie, ale nie tak mocno, jak mógłbym się tego spodziewać przed wykonaniem testów. Wiele także zależy od pamięci operacyjnej. Wykonałem taki mini dodatkowy test, by przekonać się, jak wygląda praca procesorów z natywnym ustawieniem pamięci operacyjnej. Ryzena połączyłem z pamięcią operacyjną zegarem trzech tysięcy dwustu megaherców C L szesnaście, profil X M P, a Intela z pamięcią o zegarze czterech tysięcy ośmiuset megaherców, D D R pięć oczywiście i opóźnieniami C L trzydzieści osiem. Jaki był tego wynik? Że to Intel zwiększał przewagę nad Ryzenem o kilka procent w każdej grze, a nie odwrotnie. To jednak Ryzen współpracujący z pamięcią operacyjną trzy siedem trzy trzy C L czternaście z zacieśnionymi timingami zyskiwał więcej niż Intel na zegarze e, pamięci sześciu tysięcy megaherców C L trzydzieści osiem czy C L czterdzieści e, właśnie w grach komputerowych. To pokazuje, że te dwie platformy mogą bardzo różnie reagować na różne ustawienia pamięci, ale myślę, że jeśli chodzi o sam temat pamięci, będziemy to testować jeszcze niejednokrotnie. Ja już zabieram się właśnie za pracę Alder Lake'a z D D R cztery, nie mogę się tego doczekać, ale myślę, że ten test już pokazuje, jak faktycznie pamięć D D R pięć może się zachować przy i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K. Było już sporo dobrego o tym procesorze, więc czas poznać jego ciemną stronę mocy, a mianowicie pobór mocy. Mamy magiczny współczynnik Performance per Watt, który mówi wszystko o tym, jak wypada i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K w porównaniu z Ryzenami. Zobaczcie proszę, jaką wydajność ma Ryzen dziewięć pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X dysponujący większą liczbą rdzeni, ale pracujący z limitem stu czterdziestowatowym w porównaniu z tą i dziewięć w Blenderze. Ryzen wyprzedza i dziewięć, ale robi to pobierając z całą platformą dwieście dziesięć watów. Z kolei i dziewięć Kończy to z wynikiem trzystu trzydziestu watów. Różnica jest, mówiąc szczerze, niedelikatna. I faktycznie nowa architektura nie spowodowała dużej poprawy, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na moc. Kolejna generacja Core niestety, ale pod tym względem nie wypada dobrze, a wykonując O C wygląda to jeszcze gorzej. Ostatnia rzecz w tym materiale to ceny platform. Myślę, że to jest temat, którym będziemy zajmować się w najbliższym czasie. Podejrzewam, że byłby on jeszcze mocniej podnoszony, gdyby karty graficzne były dostępne w odpowiednich cenach. Ale zobaczcie proszę, jak będzie wyglądała sytuacja z i dziewięć, a także z Ryzenem na przykład dziewięć pięć tysięcy dziewięćset X. Ryzen kosztuje dwie stówki mniej od i dziewięć, a więc mamy już jakiś zapas pieniędzy, wybierając platformę A M D. Decydując się na platformę A M D, możemy oczywiście wybrać płytę główną na chipsecie B pięćset pięćdziesiąt, niespecjalnie na tym tracąc do chipsetu X pięćset siedemdziesiąt. Co to oznacza? Że płytę, dobrą płytę B pięćset pięćdziesiąt jesteśmy w stanie kupić w okolicach sześciuset do siedmiuset złotych, co znowu przełoży się na oszczędność względem L G A tysiąc siedemset. Z racji tego, że dobra płyta główna pod i dziewięć może kosztować ponad tysiąc złotych i mówimy o płycie na D D R cztery. Nie chcę się na razie zagłębiać w dokładne wyliczenia, być może je przedstawię w opisie tego filmu albo w komentarzu, ale na pewno platforma Intela będzie droższa o kilkaset złotych. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę koszt zakupu platformy w okolicach czterech czy pięciu tysięcy złotych, wyłączając inne komponenty, dołożenie tych pięciuset złotych, no nie wiem, czy będzie aż tak dużym problemem, bo jednak wydajność w tych newralgicznych, e, przypadkach, grach, w aplikacjach, e, może być wyższa o nawet kilkanaście procent na Intelu. Ale to jest jakby kwestia też rozważenia, w jakiej rozdzielczości gracie, czy faktycznie w grach ta przewaga będzie do osiągnięcia, bo dziś testujemy gry w tysiąc osiemdziesiąt p czy procesory, no przy R T X trzy tysiące osiemdziesiąt Ti, a być może w tysiąc czterysta czterdzieści p, ba, na pewno te różnice będą dużo mniejsze, być może nawet ich nie zauważycie. I to, moi drodzy, byłoby na tyle. Zamykam temat i dziewięć, przynajmniej na razie czekam na Wasze opinie, na Wasze głosy. Pa, pa, mówi Lipton. Trzymajcie się.